Oh no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you're into my bed and under my skin. Oh, where
Ty, nawet jaśniejsza jest, popatrz. Mam wrażenie, że nie jest taka pomarańczowa.
Też tak mi się wydaje. Takim sprzętem to idzie, nie?
No.
Cała szerokość to jest trzy razy twoje ręce. Twoja ręka, twoja dłoń, nie?
Rączki.
Robiłaś, <laughs> robiłaś dzisiaj coś z włosami?
Nie.
Tak ze wczorajszego?
A co?
Bardzo ładnie wyglądają, jakby były dalej, wiesz, wyprostowane.
Tata by powiedział.
Ale nie! Ja mam fotowoltaikę.
Witajcie moi kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Spontaniczny vlog, ale tak jak wam mówiłam, wróciła kamera, to wracamy do nagrywania. Robimy śniadanie. Krystian swoje. Pancake'i. Mówiłam wam w ostatnim vlogu, że bardzo go nosi na słodkie. Nic się nie zmieniło, on je dwa razy dziennie słodki posiłek. Ja ostatnio na odwrót. Max raz dziennie. I najczęściej, chociaż nie, wczoraj jadłam dwa razy dziennie akurat. Miałam deser i kolację na słodko. Ale to przez ciebie, bo ty chciałeś.
Tak. I przy okazji zrobiłem dla ciebie wyjątkowo.
Tak, Fit Marsa, a ja chciałam burgera z halloumi. W każdym razie ja będę jeść na wytrawnie. Jajka, frankfurterki prawdopodobnie. Chociaż się zastanawiam, czy nie grzanki z szynką szarwarcką.
Szwarcwaldzką?
life's too short, so let's not waste another minute.
Mm. Krystian, coś ci spadło.
Hey, it's alright now.
Moje.
Ale
Listen, it's such a beautiful sound.
nie ma frankfurterek.
It's alright now, but I don't know if I can take another go round.
Nawet nie żartuj. Patrz.
Ubrudziłam ci bluzkę. Kurczę, chciałabym.
Nie wiem, już nie czekam na ciebie.
Nie, nie chciałabym tego jednak.
Hey now, you know you have to decide, and you gotta tell me what's on your mind. Wait a while, you gotta take a deep breath. I can make you smile when I let you
Ostatecznie robię frankfurterki. Mam dwie frankfurterki z dwoma jajkami sadzonymi. Do tego są dwie kromeczki takie mini chleba. Odrobina keczupu na nielegalu i do tego idą warzywa.
I tak jak widzicie, ja warzyw w ogóle nie ważę. Na początku sobie ważyłam, w tym momencie daję co mi pasuje, dlatego że waga i tak leci, warzywa mają minimalną ilość kalorii i wiecie, czy ja sobie dam dodatkowo pięćdziesiąt gramów ogórka i pięćdziesiąt gramów pomidora, to naprawdę nie ma większego wpływu, a ja naprawdę po raz pierwszy w życiu mam wyleczoną głowę. Serio. Pewnie nie uwierzycie mi, ale ja naprawdę pierwszy raz w życiu podchodzę tak na luzie do tego i z takim podejściem, że faktycznie nie jest to typowo redukcja i wiecie, nie mogę zjeść nic innego, yy, bo świat się zawali, tylko chcę po prostu zmienić styl żywienia i też chyba mam na zawsze dostęp do tej aplikacji, więc ja już całe życie mogę tak jeść, co nie? Tylko wyższą kaloryczność, żeby też było utrzymanie, a nie tylko redukcja. Jak gdzieś jadę, jak gdzieś wychodzę, to wiecie, ja dawniej potrafiłam poprosić Monię, żeby mi na przykład zważyła mleko do kawy, rozumiecie? A w tym momencie, jak gdzieś wychodzę, tak jak na przykład byłam w niedzielę na gali z Raypath, to ja po prostu zjadłam to normalnie obiad, wróciłam, tutaj był grill w domu robiony, rodzinny, zjadłam grilla, a nie na zasadzie, o nie, nie mogę, muszę to zważyć i wiecie, w ten sposób. Na gali w ogóle było gnocchi z sosem takim kurkowym, grzybowym, brokuł i kurczak do tego. Myślicie, że się w ogóle zastanawiałam, ile to ma kalorii? Nie, dlatego ja naprawdę pierwszy raz w życiu czuję, że jestem w dobrym miejscu i słuchajcie, jest to po dziesięciu latach mojej takiej walki wiecznego odchudzania, bo ja się odchudzam od czternastego roku życia, no to w sumie nawet jedenaście lat. A widzicie, tu sobie o ile mi pasuje, tyle daję. Ser żółty jeszcze. I słuchajcie, jestem na diecie ponad miesiąc i pierwszy raz robię posiłek całkowicie bez telefonu. Nie wiem, teraz wziąłem telefon, ale znam go już tak na pamięć, że fajnie. Nie potrzebuję telefonu, tylko wiem co, ile, czego potrzebuję. Także mega. dwadzieścia trzy gramy sera żółtego. O, dwadzieścia cztery, widzicie? Idealnie.
Getting under my skin, but where will it end?
I ja sobie najpierw robię grzanki w tosterze, a później wrzucam sobie jeszcze, zmieści mi się to, na patelnię serem do dołu. I ten ser mi się wtedy tak przepięknie przypiecze. Spójrzcie, o, na pół, bo mam go dość dużo. I w dół serem.
Begin. It's trick or treat. You know life's too short, so let's
No i cóż mogę rzec? Myślę, że nikt po takim śniadaniu nie będzie głodny.
waste another minute. Hey, it's alright now. Listen, it's such a beautiful sound. Hey, It's alright now, but I don't
Naprawdę sporo zmian od ostatnich filmów. Mamy ekspres nowy i to od już chyba z półtorej miesiąca.
To już na niego nie mówimy nowy.
Tak, dokładnie. Mówiłam wam kiedyś, że się zastanawiam nad nowym. I po prostu zapadła decyzja z dnia na dzień. W sensie ona kiełkowała już dłuższy czas i w pewnym momencie stwierdziłam nie.
Ja już dawno polowałem na Jurę, ale jak pokazałem Azę, oglądaliśmy filmiki.
Też ktoś w komentarzu pisał, że odkąd ma Jurę Z dziesięć, to pije kawę tylko w domu. I stwierdziłam, nie no, to muszę, to, to musi być warte. Ogórka jeszcze, a chociaż nie, jakby nie będzie miała ogórka, to zje to. Ja uwielbiam taką mega, mega sztywną pianę. I mam takie ustawienia, że właściwie nie mam w ogóle mleka, tylko pianę mleczną. Mam ustawioną ilość mleka na stałe, ja mam swoją kawę, Krystyna ma swoją, w sensie programy mam ją poustawiane. Teraz zobaczycie, jak wygląda taka moja kawa. Co daje sobie dużo piany. Tyle piany mlecznej. Ja to uwielbiam. Ona jest taka, taka widzicie, o. To jest totalnie moja bajka. Wiem, że nie wszyscy tak lubią. Dla tej piany kupiłam ten ekspres. Robi też mrożone kawy, zimne kawy. Coś jakoś nazywa...
Cold brew.
Jak? Cold...
Cold, cold brew.
Cold brew. Yy, I ponoć one smakują faktycznie jak takie mrożone kawy, jak dodamy do nich lodu, a nie jak zimna kawa.
No.
Ponoć inaczej smakuje taka kawa wystudzona, bo jest chyba gorzka czy kwaśna, niż taka zrobiona od razu na zimno. Nie robiłam, zbierałam się już dwa razy i jakoś tak mi schodzi. W każdym razie no ma też taką opcję, więc fajnie. Nie wyrzucaj! To jest taki gargamel. Nadia jak cokolwiek, jak jadła, jak jej cokolwiek spadło, to dopóki jej tego nie podnieśliśmy, to patrzyła na podłogę. A ona jak nie chce jeść, jak jej damy coś, czego nie chce, albo jak już nie chce, to tak. Wszystko tak. Wszystko na podłogę. O tobie mówię, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. I ewidentnie już nie jest głodna i wszystko, wszystko za burtę. No, jak dzieci mogą być różne, to wow. Naprawdę po Nadii nigdy nie sprzątałam podłogi. Jak jej spadł makaron, spadło jej cokolwiek, to tak nad tym krzesełkiem patrzyła i tylko na mnie i na podłogę, aż jej podniosę. A ona... Wszystko, dopóki wszystko nie wyląduje na podłodze, to jedzenie jest nieskończone. Patrz, jeszcze teraz od dołu wyrzuca. Patrz, Krystian. Od dołu sobie jeszcze wyrzuca teraz.
No tego jeszcze nie grali. Mama? Mama ci tak kazała? To była mama?
go round. How come I feel we're under attack? Like they're trying to pull us back. We're the only ones who really know which way to go. Hey, it's Right now, listen
Jest taki trend, gdzie kobieta sobie idzie i mężczyzna ją tak podnosi do góry. Wiesz jak w ogóle?
Nie.
Jezus, to muszę ci znaleźć.
A, czekaj, wiem. Po prostu idzie, bierze, idzie dalej, tak?
Nie. Kurczę, no i jak ja mam się teraz pokazać w takim razie? Powiedziałeś, że no problem.
No problem, ale pokaż.
Czekaj, no. Czy jak ja mam to znaleźć w takim razie?
Z tą taką nogą do góry?
Nie z nogą do góry. No i co? Jak mam to znaleźć w takim razie? Powiedziałeś, że wiesz, o co chodzi. Idź, to ja cię podniosę i ci pokażę.
Dobrze, to ja sobie idę. Ja już spaceruję.
Co, mam przeglądać TikToka i szukać takiego filmiku?
beautiful sound.
Nie tak.
It's alright now, but I don't know if I can take another go round.
Dobra, dość, koniec. Patrz, idziemy sobie, co nie? Idziemy, a to jest za mało miejsca w ogóle, to się nie uda, to musimy na zewnątrz. Ale generalnie ja ci pokażę na tobie, ale ci nie podniosę.
No.
Can't take another go
Wiesz sobie, o, idziemy, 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 idziemy. Nie, czekaj, chyba nawet bez tej ręki, nie wiem.
Aha.
<laughs> Idziemy, idziemy, idziemy i facet w pewnym momencie bierze kobietę tak tu, ona się trzyma, łapie tu i wiesz, tak podnosi ją tak, o. <laughs> Muszę to znaleźć przecież.
Dajesz.
Patrzcie. Zrobimy z tego całkiem rolkę, wiecie? Myślicie, że Krystian zrozumie, że wszystkie elementy są tu niezbędne? Popatrz.
Kurde, akurat oddałem takie do naprawy. <laughs>
Bez tego nie wyjdzie.
Przekładamy!
Tak, Krystian robi już obiad. Kolejny posiłek. I na obiad mamy kepsa na talerzu. Ja już nawet sukienkę założyłam. A tu się okazuje, że musimy najpierw zjeść, żeby gdziekolwiek w ogóle iść. I słuchajcie, mam taki plan. Ostatni tydzień takiej ekstra pogody. Dzisiaj jest już czwartek. I wymyśliłam to już rano w sumie, żeby jechać dzisiaj na basen. W ogóle tak bardzo, ale to bardzo kusi mnie już jakiś czas Zakrzówek, bo pewnie większość z was, może niekoniecznie większość z was, myślę, że ci, co mieszkają w Krakowie, w okolicach Krakowa, wiedzą, jak Zakrzówek w tym momencie wygląda. My tam ostatni raz byliśmy chyba przed ślubem, albo zaraz, tak, zaraz po, bo jak mieszkaliśmy w Krakowie, to sobie tam jeszcze czasami jeździliśmy. I robiłam tam zdjęcie, że jestem w ciąży z Nadią. To wtedy byliśmy chyba ostatni raz. Teraz są tam takie baseny.
Ja tam robiłem pierwsze zdjęcie z moją współpracą.
No tak. <laughs> Mieliśmy kiedyś współpracę z winem bezalkoholowym, ale to było <laughs> dwa tysiące dziewiętnasty rok chyba, dwudziesty. I Krystian właśnie na Instagramie. W każdym razie tam są teraz baseny. Mówiłam do Krystiana, żebyśmy jechali. I Krystian, kurczę, może jedźmy do tego Zakrzówka.
Dlaczego trzeba iść, żeby był cały dzień? trzynasta czterdzieści odbierzemy Nadię, do Krakowa godzina jest szesnasta trzydzieści, jesteśmy w Krakowie najwcześniej.
No racja, no to jest, to jest dobry argument, bo Nadia ma w lipcu przedszkole, w czerwcu nie chodziła, w maju też nie chodziła i w marcu też nie chodziła, w kwietniu też nie chodziła, w lutym też nie chodziła, w styczniu też nie chodziła.
A lipiec jest droższy, dlatego i chodzi.
<laughs> A lipiec jest drogi, więc chodzi. Lipiec jest płatny dodatkowo. No i w sierpniu jest całkowicie przedszkole zamknięte, więc stwierdziliśmy, że i tak jest beznadziejna pogoda. W tym tygodniu jest ładnie, ale generalnie nie było ładnie. I stwierdziliśmy, że skoro ją tak bardzo ciągnie do tych dzieci, bo naprawdę ciągle pytała, kiedy wróci do przedszkola, to stwierdziliśmy, że ją zapiszemy na ten lipiec. No to mamy dzisiaj już dwudziesty któryś, nie? Więc od przyszłego tygodnia przedszkole jest zamknięte i Krystian mówi, żeby wtedy jechać na Zakrzówek, jak już będzie sierpień. W weekend nie chcę, poza tym, że mamy śluby. No w niedzielę w sumie nie mamy, w sierpniu mamy. <laughs> Ale w weekend nie chcę, bo tam obstawiam, że jest multum ludzi. No i mówię do Krystiana, że kurczę, w Tarnowie chyba już od dwóch lat jest całkiem fajny basen taki, e, jak to się nazywa? No na zewnątrz, nie że taki w środku. Yy, więc no można byłoby się w końcu tam wybrać, Nadia się na pewno ucieszy. Jesteśmy wszyscy zdrowi, jest ładnie, mamy wolne, więc why not? Marika teraz śpi, więc też czekamy, aż wstanie. To ja może w tym momencie właśnie nas spakuję i to jest świetny plan.
I promise I really tried to keep you away from my mind.
Proszę się nie śmiać, pogoda się zepsuła. W sensie nie ma słoneczka i patrzyłam na prognozę, to ma faktycznie nadal go nie być, więc nie podoba mi się to, bo jak widzicie, już wszystko przygotowałam i właśnie odcinam metki od stroju kąpielowego, który zamówiłam przed Gran Canarią i przyszedł mi w momencie, kiedy byłam na Gran Canarii. <laughs> Ale cóż, stwierdziłam, że już go nie będę zwracać, bo mam drugi taki sam czarny i bardzo mi się podoba, więc, więc zostawię go już. I jest on, słuchajcie, z takiej strony w razie czego. Gorąco jest, ale słońca nie ma. Przygotowałam wszystkiego i nie mam do czego tego spakować za bardzo. Początkowo miała być to ta torba, ale nie wiem, czy mi się to tutaj zmieści. Buciki dla Nadusi, strój kąpielowy dla Nadusi, kółko dla Nadusi, rękawki dla Nadusi, kółko dla Mariki, ubranie dla Mariki, pieluszki do wody dla Mariki, strój dla mnie, <laughs> okulary gdzieś tutaj mam, niech będą te, bo mam pod ręką, i ręczniki. Tu mam jeden. Ręczniki z Raypath są genialne, spójrzcie, ile one miejsca zajmują. O, a jakie są duże. I one tak chłoną i na dodatek nie zbierają żadnego syfu. Bo po pierwsze, yy, mówię tutaj o syfie w postaci jakichś tam bakterii, bo mamy tutaj nanosrebro, a po drugie mają taką strukturę, że no nic się tutaj, że tak powiem, nie, nic tu nie wejdzie w ten materiał.
Popatrzcie, o, i ręcznik dla dorosłej osoby. Muszę jeszcze wziąć dwa kolejne. Dobra, ej, słuchajcie. Rzeczy takie typowo basenowe się zmieściły. Do torby takiej podręcznej biorę dla Nadii rzeczy na przebranie w razie W. I dla Mariki na przebranie jedne body, długie spodnie jakby zmarzła po wodzie. I też wzięłam jej bluzę. A wiecie co potrzebuje mąż? Kąpielówki. No co wam powiem, odechciało mi się, no. To nie jest pogoda na basen, w sensie jest totalnie gorąco, dwadzieścia osiem stopni. Ale brak słoneczka mnie zniechęca. Jakiej kwoty się spodziewasz za naszą czwórkę?
Około siedemdziesiąt złotych.
sto. Wiesz, tak sprawdzam, bo przy tej pogodzie to trzeba...
Zastanawiam się, bo żeby nie przepłacić za puste wejście.
Tak, żeby nie zapłacić stówki i się wkurzać, że nie ma pogody. Więc najlepiej jechać, spytać o multisport i czy dzieci do trzech lat włącznie, czy nie, bo wiesz, jeszcze się może okazać, że wejdziemy za darmo.
To jest twoja porcja? Nie, to jest moja.
Mówiłam, że nie, nie głoduję. Ja w ogóle nie jestem głodna jeszcze od śniadania. To jest mój obiad z diety, który ma pięćset kalorii. To jest nie do przejedzenia.
To jest genialne!
Ja nawet nie jestem głodna. Żebym przynajmniej głodna była. Bo też tam jesteś głodny po tych placuszkach, a ja nie.
Ej, ale ja ostatnio odczułam większy głód. Ciekawe, czy przez to, że tak w górach byłem, tak, tak konkretnie.
I co, trzymacie tydzień od gór? Jak ja mam to zjeść w ogóle?
Widelcem.
Fryteczki. Wszystko wiemy. Krystian zadzwonił, okazało się, że na multisporcie wchodzimy za darmo. Marika jest za darmo, Nadia też jest za darmo. Także jedziemy, Krystian jeszcze leżaczki pakuje. W komplecie jest i basen, letni park wodny i wydaje się, że nie ma aż tyle ludzi, więc nam się podoba.
Someone new to give all my time.
No, idziemy.
But all I wanna do is rewind. Oh, I guess that I cannot hide the emotions left inside.
To jest w dwóch częściach. To tylko to nam będzie potrzebne.
I need to stop reminiscing.
To się nazywa przygoda, moi kochani. Byliśmy w basenie dosłownie z czterdzieści minut.
Może mniej.
Może nawet mniej. Ale słuchajcie, weszliśmy na basen, wszystko pięknie, ładnie. No owszem, nie było słońca, ale dosłownie w mgnieniu oka zrobiło się tak czarno, tak wiecznie.
Ale wcześniej, wcześniej my się fajnie schłodziliśmy, naprawdę.
Fajnie było, no.
Cel osiągnięty, było bardzo przyjemnie, pomimo że słonka nie było, przecież jest dwadzieścia dziewięć, teraz dwadzieścia siedem.
Nie, te pół godziny było ekstra. Bez słońca, ale było cieplutko i ekstra. I tak, w pewnym momencie tak czarno, grzmi, taki wiatr, gwizdek zagwizdał, ratownicy tylko, o wiewiórka, ratownicy tylko pokazali gestem, że wszyscy wychodzą.
I chmury zaczęły iść.
Mamo, gdzie była wiewiórka?
Poszła, kochanie, wiewiórka, wiesz, bo jesteśmy w takim parku. Jest tak wiecznie, ale słuchajcie, fajnie, przygoda. Ja lubię takie akcje. A tak to wygląda.
<laughs> Ale...
O, wiatr, deszcz.
I pusty basen.
<laughs> Ciemno, ale jak to...
Ciemno. Ale w sumie tanio na, nas to wyszło, bo weszliśmy, my weszliśmy na multisporcie, a dzieci w sumie za darmo, więc adekwa-, adekwatnie do ceny.
Weszliśmy za darmo. No Ładnie! Jak to Krystian powiedział, w tej cenie to warto. Jedziemy, bo malutka nie lubi, jak stoimy za długo, a stoimy już chwileczkę.
Jedziemy na kawę do Moni?
Halo?
No dzień dobry, dzień dobry, nudzicie się, czy macie gości?
Jezus Maria, wystraszyłam się, bo u nas przyszła taka burza, że się zaczęłam zastanawiać, czy dzwonisz, że coś mi się stało.
No u nas też przyszła burza, my jesteśmy na basenie, jakby ktoś pytał.
Oho, jesteście na basenie, no to nieźle, ręcznik
Mm.
No ale wiesz, Monika, w wodzie mokro, tu mokro, to nie ma różnicy.
włączymy.
Wiesz, gdyby, gdyby nie gwizdek, to nawet byśmy nie zauważyli.
A, no tak, w sumie i tak mokrzy byliście. Ja pierdolę, to nieźle.
A tak poważnie, to Krystian mówi, że skoro byliśmy pół godziny na basenie, to może kawa. To jedziemy, bo Krystian ma niedosyt wyjściowy.
No.
Dobrze, dobrze.
No pa! Dobry wieczór. Wróciliśmy od Moni. Posiedzieliśmy, piliśmy kawę. Nic tam nie nagrywałam, na basenie też nic nie nagrywałam. A to chyba widzieliście już wcześniej. Robię kolację. Na kolację mamy burgery, moi kochani, z serem halloumi. Minus jest taki, że mam za mało sałaty. I no nic z tym nie zrobimy. Mam tyle sałaty, co dla jednej osoby, a robię dla dwóch osób. Po połóweczce bułeczki. Na to ketchup ze skyrem, pieprzem, odrobiną soli. Na to wlatuje sałata. Powinno być dużo sałaty. Pomidor. Przypieczona cebula i przypieczone halloumi. Krystian ma aż sto gramów halloumi. I cebula też przypieczona. Może najpierw sobie dam tu halloumi jeszcze. Cebula przypieczona. I góra bułeczki. Hop. Smacznego nam życzę, a Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
When I'm not.